My se mogli aj zatańczyć. Janek, wiesz, jako się to prawi? Kiela języków znosz, tela razy, żeś je człowiekiem. Ale u nas na Gorali to mamy kapeczkę inaczej.
Może by szło aj powiedzieć, kiela tańców znosz, tela regionów poznosz, bo za każdym tańcem się kryje jakiś specyfikum tego regionu. No a my se możemy cieszyć z tego, że tako ŁĄCZKA a Trowniczek, dzisiaj tu przyszła ŁĄCZKA, są zespoły, które się strasznie rozrastają. Tych dziecek jest coraz to więcej, a będzie trzeba isto zrobić jakiś dalszy zespół, aby się te dziecka przeloły do tego drugiego zespołu, bo po prostu u nas na szczęście, a chwała Bogu za to, ten folklor, a ta tradycja kwitnie i żyje, aż przekwito.
Jako mówisz, Janek, ja się ich tam za sceną pytała, czy się dzisiaj cieszyli na Gorola. No prawili z uśmiechem, wielkim uśmiechem na twarzy, że strasznie się tu do nas cieszyli. To ja se myślím, że ich możemy zaprosić na scenę. Pójdźcie tu do nas, dziecioki.
Pójdźcie, dziecka, pójdźcie tu. Niektórzy będą pierwszy raz na scenie, takim porządnie zatlaskajcie.
Ogłaszają borów i lasów, owce na hali się pasą. Gonią dzwoneczki na hali, gonią kto bliżej, kto dali. Ogłaszają borów i lasów, owce na hali się pasą.
A my, dziecka, zatańczymy se ôwczŏrza.
Hello, hello, Helinko, jako sie ci pasie? Mnie się dobrze pasie, ciebie nie wiem jako, boś tam je daleko. Hello, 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 hej, Helinko, zaśpiwej, zaśpiwej nōm, zaśpiwej, zaśpiwej nōm. Nasze krowy to sōm beczki, bo ich pasōm Pastyreczki, sōmsiadowe jakowaty, bo ich pasie pies kudłaty. My wiesiołe pastyreczki, pasymy nasze krowiczki, a na miedzy tańcujymy, bo szykowne nóżki mōmy. Hello! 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 Dziecka, na co se tu bawicie?
No, tak se tu tańczymy.
Niy no, dziełki, niy chcecie se z nami zatańcować?
A co my? My sōm luft?
Tōż pyty, hen aj syncy za lasym strugajōm patyki, idźcie za nimi. Piekło placki.
Tak, teraz tylko wiecie te pary?
Hanka, Hanka, dziwej, jaki patyk mi nastrugali.
Pokŏż, szumny.
A jak z nim umiemy tańcować? Zbōjnicki, okej.
Chłopcy, no niy straszcie nas tu. Radźcie sie z nami zatańczyć.
Mŏsz prŏwdã, a jŏ wōm z Martym ku tymu zaśpiywōm.
Kŏzali mi kury paść, a za piecym siadać. Kurka wajco straciła, nie dali mi śniŏdać. Ale jŏ se poradzã, jŏ se kurkã nasadzã,
Było już o owcach, o kurach, a teraz o kozach.
My se aż tak wygłupiać nie bydymy, to se zatańczcie sami.
Koza, grej!
Ô zwierzyntach już tylko starczyło. A szot mać zaraz znocie? Tak siodejcie a dziwejcie se.
Dobrzeście tancowali, ale już sie stćmiywo.
Pōjmy do dōmu. Helo, helo, ku dōmowi, ku dōmowi. Bo sie chce jeść pastyrzowi, pastyrzowi. Pastyrek chce chleba z masłem, chleba z masłem. Pastyrzowi kija z masłem, kija z masłem.
Dziynkujymy wōm, dziecioki z Bystrzycy. Było to przepiykne. A popytōmy tu do nas kierowniczkã tego zespołu, pani Ewę Niemec.
Ewa Nemec to je takŏ dziołcha, zaradnŏ już kobiyta, kerŏ dokŏże utrzymać 80 dziecek w zespole, a coś ich nauczyć. Wiycie, co to je? Takich 80 rufiokōw, kapkã jakoś wymodelować. Należōm se jij wielki ôklaski.
Dziynkujymy jeszcze rŏz.
Ja tu tego niy ma sama, bo jeszcze mōm koleżankã Alicjã Twardzik, kerŏ to prowadzi ze mnōm, ale dzisiej tu niy ma.